Ta uważność pomoże Ci praktykować mądry umysł w kontekście Twojej relacji. Pamiętaj, że mądry umysł jest takim stanem, w którym jesteś blisko rozumienia, pamiętania tego, że kochasz drugą osobę, tego, że jest to ktoś, na kim ci zależy, że każde twoje zachowanie, grymas twarzy, sposób, w jaki się odezwiesz, wpływa na drugą osobę. Teraz, kiedy poziom negatywnego pobudzenia emocjonalnego u ciebie jest niski, spróbuj praktykować mądry umysł, przypominać sobie to, że się kochacie. Usiądź sobie wygodnie, jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy albo je przymknąć. Zauważ, że twój oddech płynie. Przez chwilę obserwuj, jak płynie, swobodnie, spokojnie. I teraz, kiedy tak siedzisz, uświadom sobie, jak bardzo kochasz swojego partnera, bliską ci osobę. Po prostu uświadom sobie tą miłość. Uświadom sobie twoje zaangażowanie w związek. Przypomnij sobie, jak to było na początku, kiedy bardzo ci zależało na tym, żeby tej osobie było dobrze z tobą. Zauważ, że są takie rzeczy, których oboje pragniecie od związku. Obydwoje chcecie, żeby było wam dobrze, miło. Obydwoje pragniecie dobrych chwil, dobrego towarzystwa, przyjaźni, wsparcia i zrozumienia. Uświadom sobie to. Przypomnij sobie, że jesteście razem na tej samej łodzi. Jeśli chcesz, możesz wypowiedzieć do siebie 3 zdania, żeby twój mądry umysł był bliższy. Możesz powtórzyć je w swoim umyśle. Twoje szczęście jest moim szczęściem. Twoje nieszczęście jest moim nieszczęściem.
Kiedy dbam o Twoje potrzeby, dbam również o własne. Kiedy traktuję Cię z miłością i życzliwością, dbam również o siebie. Pamiętaj, że możesz wracać do tej praktyki w wielu momentach dnia. Albo włączając to nagranie, albo po prostu zatrzymując się na chwilę, kiedy widzisz swojego partnera, swoją bliską osobę i przypominać sobie o swojej miłości do niego, o tym, że chcesz dla niej, że chcesz dla niego dobrze. Przygotuj się łagodnie do zakończenia tej praktyki. Jak będziesz gotowy, w swoim tempie otwórz oczy i korzystaj z nadchodzącego dnia, pamiętając o miłości. Dziękuję i do usłyszenia.